Drodzy widzowie, w wieku czterdziestu dziewięciu lat Sebastian Karpiel-Bułecka sprawił, że cała Polska wstrzymała oddech. Jego wyznanie spadło jak grom z jasnego nieba. Artysta, który przez lata był symbolem powściągliwości i dyskrecji w sprawach sercowych, nagle postanowił przerwać milczenie i ujawnić prawdę o nowej miłości swojego życia. To wyznanie, które ukazało się w mediach społecznościowych, wywołało prawdziwą burzę emocji. Wśród fanów jego słowa pełne ciepła i szczerości odsłoniły zupełnie nowy rozdział w jego życiu prywatnym, dotąd ukrywanym przed światem przez niemal dwie dekady. Karpiel-Bułecka był znany z ogromnego szacunku do prywatności, mimo że jego twarz i głos należą do najbardziej rozpoznawalnych w Polsce, teraz jednak postanowił pokazać światu uczucie, które odmieniło jego życie. Artysta pojawił się z tajemniczą kobietą na uroczystym koncercie w Zakopanem i nie pozostawił żadnych wątpliwości. Gesty, spojrzenia i subtelny uśmiech zdradzały, że nie chodzi o chwilowy zachwyt, ale o coś głębszego, prawdziwego i trwałego. Tłumy zgromadzone pod sceną patrzyły z niedowierzaniem, kiedy w trakcie występu muzyk niespodziewanie przerwał śpiew i z emocjami w głosie powiedział, że po latach ciszy i samotności jego serce znów bije mocniej. To był moment, w którym czas się zatrzymał w oczach publiczności. Pojawiły się łzy wzruszenia, a sieć natychmiast eksplodowała komentarzami. Jedni gratulowali, inni nie dowierzali, że ten artysta, który zawsze unikał rozgłosu, zdecydował się na tak osobiste wyznanie. Wśród świateł reflektorów i dźwięków skrzypiec Sebastian wyglądał na człowieka spełnionego. Jego spojrzenie promieniało spokojem, którego dawno w nim nie widziano. Mówił o uczuciu, które narodziło się z przyjaźni, o więzi, która dojrzewała w ciszy tatrzańskich dolin i o tym, że dopiero teraz zrozumiał, czym jest prawdziwa miłość jego. Wyznanie było nie tylko szczere, ale i niezwykle odważne, bo w świecie show biznesu, gdzie emocje często są grane na pokaz, on odważył się mówić sercem. Na scenie pojawiły się brawa, które trwały dłużej niż jakikolwiek jego utwór w tym momencie. Każdy wiedział, że wydarzyło się coś wyjątkowego, coś, co wykracza poza zwykły gest romantyczny i staje się symbolem nowego początku w życiu człowieka, który przez lata dawał ludziom muzykę, a teraz dał im jeszcze coś więcej, wiarę w to, że prawdziwe uczucie może nadejść w każdym wieku, nawet wtedy, gdy nikt się tego nie spodziewa w świecie pełnym plotek i niepewności. Sebastian Karpiel-Bułecka pokazał, że miłość nadal potrafi zaskakiwać i że nawet po burzach można odnaleźć ciszę, która daje sens każdemu dźwiękowi, każdemu słowu, każdemu oddechowi. Kiedy pierwsze zdjęcia Sebastiana Karpiela-Bułecki z jego nową partnerką trafiły do sieci, internet eksplodował tysiącami komentarzy i udostępnień. Nikt nie spodziewał się, że lider Zakopower, który od lat unikał jakiegokolwiek rozgłosu, zdecyduje się tak otwarcie pokazać swoje życie prywatne. Na fotografiach zrobionych przez fotoreporterów widać było, jak artysta trzyma ją za rękę w centrum Zakopanego. Oboje promienieli szczęściem, a uśmiech nie schodził im z twarzy. To była scena, której nikt nie potrafił zignorować. Widok gwiazdy góralskiej muzyki w tak intymnym momencie rozpalił wyobraźnię fanów w całej Polsce.
Po chwili w mediach zaczęły pojawiać się plotki, kim jest ta kobieta, która skradła serce Sebastiana. Niektórzy twierdzili, że to osoba spoza branży, inni dopatrywali się jej w kręgach artystycznych, ale artysta uciął spekulacje, publikując krótkie oświadczenie, że to osoba, która przywróciła mu wiarę w prawdziwe uczucie i nauczyła na nowo cieszyć się życiem. Te słowa sprawiły, że cała historia nabrała jeszcze większego rozgłosu, bo choć Karpiel-Bułecka znany był z ogromnego talentu i sukcesów zawodowych, jego życie prywatne nie zawsze było usłane różami w przeszłości. Często mówił o trudnych relacjach i o samotności, która towarzyszyła mu mimo scenicznego blasku. Dlatego teraz jego szczerość poruszyła nawet najbardziej sceptycznych komentatorów. W kolejnych dniach pojawiły się nagrania z górskiego pensjonatu, gdzie muzyk spędzał czas z ukochaną, widać ich spacerujących po lesie w ciszy wśród mgły i zapachu świerków. To nie była inscenizacja, to była prawdziwa bliskość. Prawdziwe emocje, które biły z każdego gestu fanów, poruszyło to, że Sebastian wyglądał na człowieka, który wreszcie odnalazł równowagę. W jednym z wywiadów udzielonych tuż po tym wydarzeniu artysta wyznał, że ta miłość nie jest chwilową fascynacją, ale wynikiem głębokiego zrozumienia, że dojrzałe uczucie rodzi się wtedy, kiedy człowiek przestaje gonić za ideałem i zaczyna dostrzegać piękno w codzienności. To wyznanie zyskało ogromny oddźwięk wśród publiczności. Ludzie pisali, że jego słowa są jak lekcja pokory i wdzięczności w epoce, w której relacje są powierzchowne i kruche. Muzyka Sebastiana zawsze była pełna emocji, ale teraz, jak mówią jego fani, stała się jeszcze bardziej autentyczna po jego występie w Krakowie, gdzie dedykował piosenkę ukochanej. Sala eksplodowała owacjami nie dlatego, że śpiewał perfekcyjnie, ale dlatego, że w jego głosie słychać było szczęście, którego wcześniej tak bardzo mu brakowało. Portale plotkarskie próbowały dotrzeć do informacji o tym, jak poznali się zakochani według bliskich artysty. Spotkali się przypadkiem podczas charytatywnego wydarzenia w Tatrach, gdzie oboje angażowali się w pomoc dzieciom z ubogich rodzin od pierwszej rozmowy. Połączyła ich pasja do natury i wspólne wartości. Przez długie miesiące utrzymywali kontakt w tajemnicy przed światem, aż w końcu zrozumieli, że nie mogą już dłużej ukrywać tego, co ich łączy. Wśród fanów pojawiły się głosy, że to najpiękniejsza historia miłosna, jaką mógł napisać sam los, bo przecież Sebastian był symbolem góralskiej dumy i siły, a teraz pokazał, że pod tą twardą powłoką kryje się wrażliwe serce. W Zakopanem mówią, że od kiedy pojawiła się w jego życiu, jego muzyka zyskała nowy rytm, jego twórczość stała się bardziej liryczna i pełna światła. Ludzie zaczęli zauważać, że jego ostatnie koncerty są inne, pełne ciepła i emocji, których wcześniej brakowało. Każdy utwór zdaje się być dedykowany tej jednej osobie, a jego słowa płyną prosto z duszy. Znajomi muzyka twierdzą, że nowa miłość sprawiła, iż znów chce mu się tworzyć. Komponuje całymi dniami, inspirując się naturą i wspomnieniami spędzonymi z ukochaną w górach.
Nawet jego najbliżsi przyznają, że nie widzieli go jeszcze tak szczęśliwego i spokojnego od dawna fani, natomiast zaczęli tworzyć setki wpisów i grafik z jego cytatami o miłości. Internet zamienił się w przestrzeń pełną wzruszenia i wdzięczności dla artysty, który odważył się być prawdziwy. Wielu ludzi pisało, że jego historia dodała im nadziei, że nawet po wielu trudnych doświadczeniach można zacząć od nowa i odnaleźć kogoś, kto stanie się naszym azylem. Sebastian Karpiel-Bułecka pokazał, że nie trzeba być młodym, by kochać, naprawdę, że miłość nie ma wieku ani granic i że czasami los daje drugą szansę dokładnie wtedy, kiedy najmniej się jej spodziewamy. Miłość Sebastiana Karpiela-Bułecki wstrząsnęła światem polskiego show-biznesu w sposób, jakiego nikt się nie spodziewał, nie tylko dlatego, że artysta przez lata strzegł swojej prywatności jak skarbu, ale też dlatego, że jego nowe uczucie okazało się historią jak z filmu pełną emocji i nieoczekiwanych zwrotów akcji. Wszystko zaczęło się niewinnie od krótkiego spotkania podczas koncertu charytatywnego w Krakowie, gdzie Sebastian występował z zespołem Zakopower, a ona była wśród organizatorów. Ich spojrzenia spotkały się na chwilę, która wystarczyła, by coś w nim pękło, jakby całe życie. Czekał na ten moment przez kolejne miesiące, widywano ich coraz częściej. Choć zawsze starali się unikać mediów, pojawiali się razem na szlakach tatrzańskich, na festiwalach i w małych kawiarniach, gdzie przesiadywali godzinami, rozmawiając o muzyce i życiu. Dopiero po pewnym czasie zdjęcia zrobione przez przypadkowych przechodniów trafiły do sieci, a wtedy wszystko wymknęło się spod kontroli. Media natychmiast zaczęły analizować każdy gest, każdą wypowiedź Sebastiana, przypominając jego dawne wywiady, w których mówił, że prawdziwe uczucie przychodzi wtedy, gdy człowiek jest gotowy, by je przyjąć. Teraz te słowa nabrały nowego znaczenia, bo fani zobaczyli go szczęśliwego jak nigdy wcześniej. Pod zdjęciami pojawiły się tysiące komentarzy, jedni gratulowali, inni nie dowierzali, że artysta znany z powściągliwości tak nagle postanowił pokazać światu swoje emocje. Pojawiły się spekulacje, że to może być tylko medialna gra, ale jego przyjaciele szybko rozwiali te wątpliwości, mówiąc, że Sebastian naprawdę zakochał się po uszy. Jeden z muzyków, Zakopower, zdradził, że wokalista od dawna był inny, że przestał być wiecznie zamyślony i zyskał nową energię. Jego głos stał się cieplejszy, a piosenki, które pisał, pełne były nadziei i światła według osób z bliskiego otoczenia. To uczucie dojrzewało powoli, zbudowane na zaufaniu, wspólnych wartościach i miłości do gór, które dla Sebastiana od zawsze były azylem. To właśnie tam w Tatrach miały miejsce ich najważniejsze chwile wśród zapachu świerków i dźwięków potoków. Artysta miał odnaleźć spokój, jakiego od dawna szukał. Tabloidy wciąż próbowały poznać tożsamość kobiety, która podbiła jego serce. Lecz muzyk milczał konsekwentnie, chroniąc jej prywatność, zamiast słów wybierał gesty.
Pojawiał się z nią na koncertach, ale zawsze trzymał się w cieniu, jakby chciał powiedzieć, że to, co najpiękniejsze, nie potrzebuje rozgłosu. Mimo to każde ich wspólne zdjęcie stawało się wiralem. Dziennikarze pisali, że ich miłość ma w sobie coś hipnotyzującego, że patrząc na nich można uwierzyć, iż prawdziwe uczucie naprawdę istnieje. Reakcje fanów były wyjątkowo intensywne. Jedni pisali, że Sebastian wreszcie znalazł kogoś, kto zasługuje na jego serce, inni, że dzięki niej stał się artystą pełnym blasku, a jego muzyka nabrała nowego życia. Nawet jego dawni współpracownicy przyznali, że nie widzieli go tak szczęśliwego od lat. Jego spojrzenie stało się łagodniejsze, a w studiu nagraniowym panowała atmosfera pełna inspiracji i radości. Kiedy po raz pierwszy pojawił się z nią publicznie na gali muzycznej w Warszawie, publiczność wstała z miejsc, owacje trwały kilka minut, a błyski fleszy nie milkły przez cały wieczór. Było w tym coś więcej niż ciekawość mediów, to była fala emocji, która ogarnęła wszystkich obecnych. Jakby ludzie naprawdę cieszyli się jego szczęściem. Dzień później nagłówki gazet krzyczały o jego nowej miłości, a każda stacja telewizyjna komentowała to wydarzenie, nazwano je najpiękniejszym powrotem do życia artysty, który przez lata skrywał się w cieniu i teraz odnalazł światło w oczach ukochanej. Znajomi pary zdradzili, że to kobieta niezwykle skromna, silna i pełna empatii, nie interesują jej pieniądze ani sława, a jedynie prawdziwe emocje i wspólne chwile z dala od kamer. To właśnie ten spokój i szczerość miały ująć Sebastiana najbardziej w świecie, w którym wszystko staje się powierzchowne. Ich historia przypomina o tym, że miłość to nie pozory, lecz codzienność pełna drobnych gestów i słów, które mają znaczenie. Wieść o ich relacji dotarła nawet do zagranicznych mediów. Pisano, że w Polsce zrodziła się jedna z najpiękniejszych historii miłosnych ostatnich lat, a fani z innych krajów zaczęli tłumaczyć jego piosenki, by zrozumieć emocje, które nimi kierowały. W jednym z utworów Sebastian śpiewał, że serce, które przestało wierzyć, potrafi znów zabić, jeśli znajdzie właściwy rytm. Teraz wszyscy wiedzą, że ten rytm odnalazł w jej obecności. Wieść o tym, że Sebastian Karpiel-Bułecka w końcu oficjalnie ogłosił swoją nową miłość, wstrząsnęła nie tylko fanami i mediami, ale również jego rodziną w Zakopanem. W domu Karpieli Bułeckich zapanowała atmosfera pełna wzruszenia i zaskoczenia. Jego najbliżsi dowiedzieli się o wszystkim tak jak reszta kraju z porannego programu telewizyjnego, w którym artysta po raz pierwszy publicznie wypowiedział słowa potwierdzające, że w jego życiu pojawiła się kobieta, która na nowo rozpaliła w nim radość i spokój. Matka Sebastiana nie mogła powstrzymać łez, gdy usłyszała jego głos pełen czułości i pewności, że tym razem to uczucie, które zmieniło wszystko w jej oczach, pojawił się błysk, którego nie widziano od dawna, a w jej słowach brzmiała duma, że jej syn po latach samotności odnalazł kogoś, kto potrafił otworzyć jego serce. Wśród rodziny rozeszło się poruszenie.
Kuzyni i wujowie zaczęli wspominać dawne czasy, gdy młody Sebastian godzinami grał na skrzypcach w drewnianej chacie pod Gubałówką, a jego marzeniem była prosta miłość zakorzeniona w górach. Teraz wszyscy zobaczyli, że to marzenie się spełnia. Jeden z jego krewnych zdradził, że jeszcze kilka tygodni wcześniej Sebastian odwiedził rodzinne strony i spędził długie godziny z matką w kuchni, rozmawiając o życiu i o tym, że czuje, iż los wreszcie się do niego uśmiechnął. Mówił wtedy z uśmiechem, że miłość przyszła nieoczekiwanie, ale przyniosła spokój, którego brakowało mu przez lata. Siostra Sebastiana była jedną z pierwszych osób, które pogratulowały mu publicznie, publikując w mediach społecznościowych zdjęcie z rodzinnego spotkania w Zakopanem, na którym widać, jak obejmuje brata z dumą, podpisując, że to był dzień pełen emocji i łez szczęścia. Internauci natychmiast zaczęli komentować, że widać w ich oczach coś więcej niż radość, że to wdzięczność za nowy początek, który ich wszystkich połączył jeszcze mocniej. Sąsiedzi rodziny Karpielów mówili, że odkąd w górach rozeszła się wieść o jego nowej miłości, atmosfera w miejscowych kawiarniach jest pełna ekscytacji, ludzie rozmawiają o tym jako wydarzeniu pokoleniowym. Bo przecież Sebastian to nie tylko artysta, to symbol Podhala. Jego radość stała się radością całego regionu. Jednocześnie media zaczęły doszukiwać się reakcji jego dawnych bliskich i znajomych z branży. Niektórzy nie ukrywali zaskoczenia, a inni mówili, że od dawna przeczuwał, że coś się zmieniło, bo w ostatnich miesiącach muzyk emanował energią, jakiej wcześniej nie znał. Jego przyjaciel z zespołu wyznał, że po raz pierwszy od lat widział Sebastiana śmiejącego się do łez, że na próbach był bardziej spontaniczny, pełen pomysłów i jakby młodszy o dziesięć lat, wszystko wskazywało na to, że miłość dodała mu skrzydeł na rodzinnych spotkaniach w Kościelisku. Mówiło się, że kobieta, która pojawiła się w jego życiu, ma wyjątkowy wpływ na jego spokój i równowagę, że w jej obecności milkną wszystkie jego wątpliwości. Wuj Jan wspominał, że podczas ostatnich odwiedzin artysta przyniósł gitarę i zaśpiewał nowy utwór, który, jak później zdradził, był inspirowany jej słowami. Podobno wszyscy zamilkli, słuchając tych dźwięków, i czuli, że to nie była piosenka, tylko wyznanie serca dla rodziny, która od zawsze wspierała go w trudnych chwilach. Był to moment pełen symboliki, bo to właśnie w tej drewnianej chacie, gdzie stawiał pierwsze muzyczne kroki, narodziła się nowa historia jego życia. Reakcje bliskich były pełne dumy i wzruszenia. Nikt nie ukrywał, że od dawna pragnęli zobaczyć go szczęśliwego i uśmiechniętego. Gdy po latach wreszcie odważył się mówić o uczuciach, które dotąd trzymał w tajemnicy, zapanowała atmosfera ulgi w oczach matki. Widać było radość, a w słowach siostry brzmiało coś więcej niż wsparcie. To była wdzięczność, że jej brat przestał żyć tylko dla innych, a zaczął żyć dla siebie. Media społecznościowe zapełniły się zdjęciami i nagraniami z rodzinnych spotkań w Zakopanem, gdzie widać, jak wszyscy świętują nowy etap jego życia. Przy góralskiej muzyce i blasku świec pojawiły się komentarze, że to nie tylko prywatna historia, ale opowieść o sile miłości, która potrafi uzdrowić duszę. Rodzina Karpielów nigdy nie była obojętna wobec emocji, ale tym razem nawet najstarsi górale nie kryli łez szczęścia.
W jednym z wywiadów ciotka Sebastiana powiedziała, że gdy zobaczyła jego uśmiech, zrozumiała, że to miłość prawdziwa, taka, która nie potrzebuje słów ani rozgłosu, a jedynie serca, które biją w tym samym rytmie. W tej chwili nikt już nie miał wątpliwości, że to uczucie stało się najważniejszym wydarzeniem w życiu artysty i jego bliskich, a ich reakcja tylko potwierdziła, że nie ma nic piękniejszego niż widok człowieka, który po latach w końcu odnalazł swoje szczęście. Kiedy Sebastian Karpiel-Bułecka oficjalnie potwierdził, że w jego życiu pojawiła się nowa miłość Polska, zamarła internet zatrząsł się od komentarzy, a media nie nadążały z publikowaniem kolejnych artykułów. Reakcja fanów była natychmiastowa i tak intensywna, że przez kilka godzin jego nazwisko było najczęściej wyszukiwanym hasłem w kraju. Zdjęcia, które pojawiły się w sieci przedstawiające artystę z ukochaną w objęciach na tle Tatr, stały się symbolem nowego początku dla wielu ludzi. To było jak scena z filmu pełnego emocji i prawdy. Publiczność, która przez lata śledziła każdy krok Sebastiana od występów z Zakopower po wywiady, w których unikał tematów sercowych. Teraz miała przed sobą coś, czego się nie spodziewała. Artystę zakochanego, szczerego i bezbronnie szczęśliwego. W mediach społecznościowych zaczęły pojawiać się setki komentarzy od osób, które pisały, że jego szczęście to dowód, że miłość może przyjść w każdym wieku. Jeden z fanów napisał, że widząc jego uśmiech po raz pierwszy od dawna poczuł wiarę w prawdziwe uczucie. A inny, że ten moment będzie pamiętał jak własne wspomnienie szczęścia. Pod jego ostatnim występem w internecie pojawiły się tysiące serduszek i emotikonów, a nagranie z koncertu, w którym po raz pierwszy publicznie przyznał się do nowego uczucia, osiągnęło rekordowe wyświetlenia w ciągu kilku godzin. Krytycy muzyczni komentowali, że ten moment przejdzie do historii polskiej sceny jako jedno z najbardziej emocjonalnych wyznań, jakie padły na oczach widzów. Widać było, że Sebastian nie grał roli, nie kreował wizerunku, lecz pozwolił sobie być człowiekiem pełnym emocji, który w końcu znalazł równowagę między sceną a życiem prywatnym. Wśród fanów zaczęły krążyć plotki, że jego nowa partnerka jest muzą jego najnowszego albumu i że wiele tekstów, które napisał w ostatnich miesiącach, powstało właśnie z myślą o niej. Te domysły tylko zwiększyły zainteresowanie, a media podsycały emocje, publikując archiwalne nagrania, w których Sebastian mówił o samotności, o tęsknocie za bliskością i o tym, że wciąż czeka na coś prawdziwego. Teraz wszyscy zobaczyli, że to coś się wydarzyło. Reakcje były tak silne, że nawet osoby, które wcześniej nie śledziły jego kariery, zaczęły udostępniać jego piosenki, pisząc, że czują w nich nową energię, nową wrażliwość. W Zakopanem fani ustawiali się przed jego domem, przynosząc kwiaty i listy z gratulacjami, a pod Tatrami słychać było jego muzykę rozbrzmiewającą z kawiarni i samochodów.
To był fenomen społeczny, który trudno było zrozumieć, ale łatwo poczuć. Ludzie mówili, że historia Sebastiana daje nadzieję, że nawet po latach ciszy serce może znów zapłonąć. Telewizje śniadaniowe zapraszały psychologów i socjologów, by komentowali, co sprawiło, że to wyznanie wywołało tak wielkie emocje, a portale plotkarskie prześcigały się w publikowaniu materiałów o jego ukochanej, próbując odkryć, kim jest kobieta, która odmieniła jego życie. Dziennikarze towarzyszący mu podczas ostatnich występów mówili, że publiczność reagowała jak nigdy wcześniej, na jego koncertach panowała atmosfera, jakby wszyscy wiedzieli, że śpiewa nie tylko o miłości, ale wprost do niej jeden. Historia Sebastiana Karpiela-Bułecki stała się symbolem odwagi i prawdy człowieka, który po latach milczenia odważył się pokazać swoje serce i udowodnił, że szczęście nie zna wieku ani granic. Jego miłość to nie plotka, lecz cicha pieśń o nadziei, która dociera do każdego, kto kiedyś zwątpił w drugiego człowieka. Patrząc na Sebastiana, można poczuć, że życie zawsze daje drugą szansę, że nawet po burzach przychodzi światło i że warto wierzyć w moc uczuć, które potrafią uleczyć najgłębsze rany. Dziś jego historia inspiruje tysiące ludzi i przypomina, że w świecie pełnym pośpiechu wciąż istnieją emocje prawdziwe i czyste. Jeśli poruszyła cię ta opowieść, jeśli czujesz, że jego szczęście daje ci siłę i wzruszenie, zostaw polubienie, udostępnij ten film dalej i zasubskrybuj nasz kanał, aby wspólnie świętować takie chwile, bo każda z nich jest dowodem, że miłość naprawdę potrafi zmieniać świat.